Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie polybag Lego Star Wars z figurką C trzy P O. O numerze katalogowym pięć zero zero dwa dziewięć cztery osiem został on wydany w dwa tysiące piętnastym roku, ma trzy elementy, a na temat ceny katalogowej nic nie znalazłem, bo był to jakiś promocyjny polybag. Zobaczmy sobie opakowanie z przodu, naprawdę szata graficzna jest bardzo ładna, no a z tyłu tak to się prezentuje. W tym miejscu znajduje się właśnie numer katalogowy. No to myślę, że bez zbędnego przedłużania mogę już otworzyć sobie tą saszetkę. Ja ją natnę tutaj od boku, jakoś też nie tak do całości, tylko tak, żeby właśnie można było wyciągnąć te elementy figurki. No i pozwólcie, że to szybko zrobię. Trzy elementy, ja trochę zmienię kadr, no i złożę z wami tą figurkę. Budowania nie ma tutaj dużo, więc nie będę robił żadnych speed buildów, tylko złożę tą figurkę razem z wami. Zobaczcie, tak ona się prezentuje z bliska. Jest ona w kolorze złotym, z tym, że właśnie ta ręka jest bordowa. Naprawdę nadruki są świetne oraz bardzo szczegółowe. Jakieś kable, śrubki, blaszki, no naprawdę świetnie się to prezentuje. Są nawet nadruki od boku, na rączkach i nóżkach, co ja zawsze doceniam, bo jest to w sumie rzadkością. Z tyłu prezentuje się to właśnie tak. Głowa jest osobnym odlewem i wygląda ona naprawdę świetnie. Muszę wam przyznać, że jestem pod wrażeniem tej figurki i dbałości o wszystkie detale i nadruki. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Podsumowując, muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo mi się podoba ta figurka C trzy P O. Ja po prostu uwielbiam minifigurki Lego, które z każdej strony mają nadruki. Moją oceną właśnie dla tej figurki będzie dziewięć i pół na dziesięć. Możecie w komentarzach pisać, jak wam się ona podoba i też wystawić jej ocenę. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!